Hej i witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w kolejnym odcinku naszej serii Rakową Polską na poziomie Very Hard, gdzie próbujemy podbić świat. Pamiętaj, imperialisto, na stronie eneba kropka com możesz nabywać gry z kodem Lookas. Możesz to zrobić, mając trzy procent obniżkę. Linki w opisie. Jako że mnie często pytacie, Lookas, kiedy ten walony poradnik o uniach personalnych? Tak, obiecuję, że wam go kiedyś zrobię, ale obecnie no po prostu nie mam cały czas czasu, bo jestem dość zajętym człowiekiem, do tego się jeszcze w międzyczasie przeprowadzam, no i mam tego czasu ile mam. Do tego jeszcze macie live'y po sześć siedem godzin, więc naprawdę ciężko jest mi znaleźć na razie jakiś okres wolny, żebym mógł siąść i poświęcić te pięć godzin na zmontowanie po prostu materiału z Unii Personalnych. Myślę, że go przygotuję jak najszybciej, ma on u mnie dość wysoki priorytet, no ale cały czas coś się pojawia. Co do serii z Wotanem, no na razie jest ona przeniesiona na lipiec, e, gdzie będziemy po prostu rozgrywali tą naszą serię Hiszpania versus Wielka Betonia, gdzie ja gram Betonią. I toczymy wojny przeważnie w koloniach, e, gdzie nie możemy sobie podbijać terytoriów w Europie i tak dalej, i tak dalej. To tyle z kwestii informacyjnych, mam nadzieję, że te najbardziej pilące rzeczy wam na razie wyjaśniłem. A w dzisiejszym odcinku zaatakujemy Indię dalej, e, bo prosiliście, żebym odpuścił Hiszpanii i starał się ją <laughs> wykonać jeszcze raz zdobyć pod Unię Personalną. No nie wiem, zobaczymy, czy się uda. Zresztą myślę, że zdecydujemy się na wojnę z Hiszpanią po śmierci tego władcy. Albo będzie Izabela rządziła jakaś stara i wtedy spróbujemy zdobyć Royal Marriage z Hiszpanią, bo nawet mogę mieć, zobaczcie. Albo będziemy rozbierali Hiszpanię, bo jednak Hiszpanię przydałoby się teraz ścisnąć jak najszybciej. Naszymi wojskami wciąż dowodzą ci sami generałowie. Generał Tatar, Gruby Mariusz, Ryf Pierwszy Zdobywca, Michał Malachowski i Kronisław Bomowski. I okej, dobra, dajcie mi już tych generałów, jeżeli chcecie dołączyć pod obecnym odcinkiem, bo w pierwszym, szczerze mówiąc, już się <laughs> troszeczkę pogubiłem. To jest ponad dwieście pięćdziesiąt postów z nazwami generałów i w sumie mam wrażenie, że YouTube nie wszędzie zapisywał e, moją wiadomość typu gdzie się ktoś pojawia, bo mam jeszcze osobną kartkę, gdzie zapisywałem sobie na początku, kto się pojawiał, kto się nie pojawiał i nagle ktoś, kto powinien mieć ten komentarz, w którym odcinku się pojawia, e, jest na mojej kartce wylistowany, a nie mam go, a, a nie mam po prostu tego komentarza na YouTubie, więc tutaj mi się już to wszystko troszeczkę pomerdało, a później po prostu z tej techniki zapisu na kartce totalnie zrezygnowałem, więc po prostu podawajcie swoich generałów obecnie pod filmem. Zobaczymy, może, a nuż się załapiecie dalej. Pierwszy zdobywca oraz generał Tartar. E, kierujemy ich tutaj na południe, gdzie tutaj są po prostu forty cały czas, jeszcze te dwa, które nie zdobyliśmy. Całą naszych resztę wojsk pod e, dowództwem reszty naszych generałów kierujemy od razu na Delhi i tutaj gdzieś będziemy toczyli za chwilę te walki. E, dodatkowo będziemy toczyli wojnę z Nogajem, Great Ordą i Yu. U, tak, jest ten kraj. Kiedyś muszę z nim, nim podbić świat. To, to będzie śmieszne, ale to kiedyś. E, atakujemy Delhi, Nogaj i całą resztę po prostu będziemy wyciągali z tej wojny.
Na White Peace'ie, nie są mi na razie oni potrzebni do niczego. Delhi dość padło dość szybko i w zasadzie tutaj mamy sześćdziesiąt tysięcy wojsk um, Delhi. Zastanawiam się, czy jakoś ich tu atakować. Możliwe, że spróbujemy ich porozbijać. Gdzieś tutaj też widziałem kolejne czterdzieści tysięcy uciekające przed nami, bo mieli wojska po prostu na, nie, utrzy-, no, nie utrzymywali wojska. I w zasadzie tyle w temacie. Wojna na razie przebiega spokojnie. Okej, spróbujemy zaatakować tutaj naszym zgrupowaniem. Kronisław i Gruby Mariusz atakują wojska Delhi. siedemdziesiąt dwa tysiące w sześćdziesiąt i w ogóle wbijamy się w to jak w masło. No patrzcie, jakie straty. Ja pierniczę. Wyjebiście, jakby jeszcze stack wipe wszedł, bo byśmy w ogóle ich... W zasadzie ich moradę rozbiliśmy. To powinien być stack wipe. Nigdy tej mechaniki nie zajarzę do końca, ale zobaczcie, jak pięknie ich wyrżnęliśmy. No po prostu masakra. Polskie wojsko, kurwa! Pamiętajcie, zostawiając Osmana na Bałkanach powodujecie, że pojawi wam się event Turco-Polish Tension, który co jakiś czas da wam claima oraz bonusowe pięćdziesiąt tysięcy manpowera. Ja pierniczę. Spróbujemy teraz tutaj wyłapać wojska Delhi. To są te, które przegrały z nami już jedną bitwę. My zbieramy się tutaj. Obok mają też czterdzieści dziewięć tysięcy. Możliwe, że tu wejdzie jakiś stack wipe, nie wejdzie stack wipe. Zobaczymy, jak tutaj to nam pójdzie. <laughs> dziewięć do sześciu, no ładna, ładna liczba na samym początku. Też, jak już widzicie, to po prostu dostali w pięć, ale doszły im posiłki. Nasze posiłki też są w drodze, wojska przeciwnika się wycofują. No już nie takie piękne zwycięstwo jak za pierwszym razem, no ale znacznie, znacznie, znaczne. Tutaj wbili się we mnie na fortecy, co prawda górskiej, ale to nam chyba teraz pomaga, bo utrzymujemy linię. Mniejsza ilość wojska walczy naraz. Co prawda mamy minusy, ale dajemy spokojnie tutaj radę. Zobaczcie, jak ich po prostu miażdżymy. Posiłki im dochodzą, linia za linią im dochodzi, a my ich miażdżymy. Jedno zwycięstwo. <laughs> Boże, z minusami to ugraliśmy. Co prawda mieli znacznie gorszych generałów. Tutaj o, wejdą teraz generałowie bez tego, bez... Aj, kurka, myślałem, że wejdą bez dowódcy i ich po prostu zmiażdżymy. No ale wejdą wojska czego? U, U, U. Nie, nie czytać tego tylko jako U, to jest U po prostu. Eee, no i dajemy im radę tak naprawdę tutaj zna znacznie. Czy mogę przetransportować Tatar? Czy, gdzie kurde jest Tatar? Tatar jest tutaj. Dobra, Tatar, lecisz obić Delhi i w zasadzie em, cofam nasze wojska, też nie tą armię, tą armię. E, rozprzęgnijmy i zajmijmy całe terytorium Delhi, zaraz resztę też wypisujemy. Lecimy z Carpet Siege'em, wysyłam po dwie jednostki po prostu na każdą prowincję. E, dodatkowo wdaję tutaj armię, które będą stanowiły zabezpieczenie, żeby mi się gdzieś tutaj Delhi nie wbiło w te moje rozproszone jednostki. No ale zaraz jedną trzecią kraju im zajmiemy. I tak, jeszcze słusznie sobie przypomniałem, że powiedzieliście mi, że Ming stracił mandat niebios. No stracił! Będzie strasznie łatwy do podbicia. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. E, ma minus sześćdziesiąt pięć non-tributarities, to po prostu masakra dla niego. Będzie bardzo łatwym krajem do podbicia, ale jest wciąż na pięć wojen. Zastanawiam się, czy teraz tutaj gdzieś nie poatakować właśnie Holandii na przykład, czy może państw Holy Roman Empire, skoro Hiszpania mi zabroniliście atakować.
To żeby po prostu tutaj pokarmić te nasze unie personalne typu Skandynawia, na przykład atakując Holandię, moglibyśmy poprzekazywać im trochę tej ziemi, albo tutaj w H R E, żeby właśnie rozwiązać teraz H R E może w najbliższym czasie i zjeść tutaj Europę do końca. Myślę, że to byłby też całkiem niezły plan, ponieważ ja muszę tutaj idee humanistyczne rozwinąć do końca. No a zobaczcie, że jak tak zaznaczyłem sobie te prowincje, które ja potrzebuję za sto procent overextension, to tak czy siak trzysta dziewięćdziesiąt siedem punktów mają. No minus mojego grania taki jest, że okej, mam te unie, ale one mi praktycznie w niczym w tym momencie nie pomagają. I to jest masakra, jeżeli idzie o przejmowanie terytoriów. Moja flota praktycznie w Aleppo już nie ma większego znaczenia. Mamy tutaj siedemdziesiąt cztery procent udziału. Teraz udziałów. Teraz przydałoby się ją wysłać albo do Basry. Nie, do Basry przydałoby się wysłać, żeby tutaj wzmocnić nasze udziały, żeby więcej szło właśnie do Aleppo. Ewentualnie tu i tu pobudować te okręty. W naszym głównym trade nodzie mamy osiemdziesiąt procent, a jakbyśmy wysłali do Konstantynopola, to jak to <laughs> wygląda? czternaście, w Aleppo sto dwanaście. Dobra, wyślimy do Aleppo, ale też zróbmy drugą siedemdziesiątkę za chwilę i wyślimy w to miejsce, żeby tam boostować też również nasz handel. Tym bardziej, o Boże, jakie ja mam tutaj force limity wszystkiego. No to wykorzystajmy to, nie? Trzeba pobudować też troszeczkę tutaj floty dla nas, którą wyślemy na drugą stronę. O, wreszcie mi się udało zrobić im jakiegoś stack wipe'a. No po prostu ileż można czekać na taką okazję. Wojska sojusznicze ustawię na Z Z Z, żeby wróciły do swojego kraju, bo będziemy za chwilę rozwiązywali H R E. Więc niech już sobie tam lecą, bo, bo to zawsze zajmuje to w cholerę więcej czasu. Bierzemy następujący pokój z Delhi. No tak jak widzicie, w większości wypadków odcinamy Delhi od jakichś agresorów. Nawet jeżeli tutaj Bengal przejmie sobie te dwie prowincje, to dla nas nie będzie tutaj żadnej straty, po prostu sto procent overextensji, koalicja rośnie, pieniążki zawsze na propsie. No i również kolejne terytoria, które możemy praktycznie od razu dodać do Trade Company. Uuu. Że Lahore nie ma Trade Company, no ale tutaj już nic na to nie poradzę w żaden sposób. Żebyśmy mogli to jakoś sensowniej uzyskać. Teraz trzeba to wszystko pokorować. No, nie starczy mi punktów, więc będę musiał też tutaj zostać, zostawić wojsko do tłumienia niepokojów w Indiach. I tak w przyszłości zrobię taki oddział, bo to zaczyna być coraz bardziej upierdliwe cofanie tutaj armii całej. Tylko na razie jeszcze no tak czuję, że muszę ulepszyć sobie doradcę, <laughs> żeby dostawać więcej punktów. O Boże, i te relacje moje dyplomatyczne, masakra. Czekam na koniec wojny tutaj, ponieważ Bawaria jest elektorem. Nie wiem, czy ona zostanie po tej wojnie, czy jednak zniknie, a nie chcę, żeby było doszło do czegoś takiego, że wypowiem wojnę elektor, um, tutaj cesarzowi plus elektorom, no i potem nagle się pojawi jakiś kraj, który nie będzie uczestniczył w tej wojnie. A już takie rzeczy mi się zdarzały, chcę rozwiązać H R E na sto procent. Swoją drogą, jeżeli uda mi się dostać Brandenburgię pod Unię Personalną, to czy zrobi z nich Prusy? Dajcie znać w komentarzach. I na tron Hiszpanii niestety weszła królowa Izabela, no i następcę również też mają, więc myślę, że tutaj nie ma co za bardzo próbować to zdobywać.
Będzie trzeba po prostu podbić tą Hiszpanię, tym bardziej, że możemy Hiszpanię naprawdę przekazać w większości Aragonii, Portugalii oraz Savoyowi, więc ja nie będę musiał nic skorować, więc to jest idealna dla mnie sprawa. No ale już wojska tutaj się zbliżają, za chwilę będziemy toczyli wojnę o rozwiązanie H R E. Brandenburgia wciąż nie ma następcy i to jest chyba najlepsza rzecz dla mnie. No, cały czas jestem typ czterdzieści sześć lat, oby, oby żył tak dalej. I sobie już umyśliłem, jak my to zrobimy. No, wezmę kolejny sojusz, bo to jest chyba najlepsza opcja. Bawarię oraz Holandię będziemy mieli na sojuszniku. No i te kraje praktycznie nie wezmą udziału w nadchodzącej wojnie, którą tutaj e, planuję. Oczywiście sojusze z tymi krajami zaraz zostaną zerwane po zakończeniu wojny o rozwiązanie Holy Roman Empire. Atakujemy na nacjonalizm Casus Belli. Naszym celem będzie zdobycie e, Raciborza, cokolwiek Racibórz możemy z, zdobyć. Na nacjonalizm Casus Belli. Jest to najlepsze Casus Belli chyba w grze, z tego co pamiętam. pięćdziesiąt procent kosztów prowincji, pięćdziesiąt procent agresywnej ekspansji i tak dalej, i tak dalej. Saksonia dołączy do wojny, zawsze, jak widzicie, i Saksonia zawoła swoich e, po prostu sojuszników. A to są następujący sojusznicy. Dzięki temu będziemy mieli e, e, po prostu mm, tutaj wszystkie kraje zainteresowane w ramach jednej wojny. Nie wiem, czy cesarz może nadać, jak jeżeli Bawaria mi zniknie z mapy. Nie wiem, czy cesarz będzie mógł nadać kolejny tytuł elektora. Jeżeli tak, to się popłaczę. No ale trudno. Lecimy. Już nie chce mi się dłużej czekać. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Brandenburgia chyba nie powinna dołączyć, nie? Jak tylko gwarantuje Saksonii. Mamy wszystkie kraje zainteresowane w wojnie przeciwko nam. Z Polską, z Polską, z Polską. Sojusznik, sojusznik, Polską, z Polską. Dzięki temu zobaczcie, jakie prowincje musimy podbić. Od Saksonii, Czech, Brunswicku, Bawarii, Frankfurtu i Pomorza. Tylko i wyłącznie tutaj potrzebujemy stolic. Okej, wbiliśmy się w czeską armię. Jak to wygląda? sto dziewięć, sto dwadzieścia, cztery sześć do pięć dziewięć. Lepsza taktyka. No to powinniśmy to bez problemu wygrać. Nawet jeżeli mamy tu przewagę, a moje posiłki nadciągają, obyśmy dali radę. Chociaż, nie no, ładnie ich porobiliśmy, ładnie ich porobiliśmy. I o to chodziło. Pozajmujmy. Ile nam tutaj stolic zostało na tej naszej liście? Dobra, nie to cesarstwo. O, Bawaria zniknęła. Mam nadzieję, że nie <laughs> wyznaczą kolejnego kraju podczas tej wojny, bo będzie to złe. Potrzebuję kontrolować jeszcze prowincję Saksonii, Frankfurtu i Pomorza, znaczy stolicę. Dokładnie. I znowu wbiliśmy się w czeskie armię. Mam nadzieję, że znowu je rozbijemy, bo ładnie podzielił te swoje wojska Czech. I dzięki temu też je rozbiliśmy. Tutaj, jeżeli się by udało nam O, zdobyliśmy stolicę Saksonii, wyjebiście. No to już tylko zostało na Pomorze, które wyznaczyłem Aragonii do okupowania i stolica Frankfurtu, czyli Frankfurt. <laughs> Nieważne. My lecimy w tą stronę, bo zobaczcie, jak pięknie się nam tutaj przeciwnicy zablokowali. Wstaniemy, zablokujemy, będzie sto tysięcy sobie tikało i umierało w tym miejscu. No jak to miłe. Swoją drogą, niby tutaj piszę on Monarch Dead będzie wojna sukcesyjna pomiędzy mną a Czechami. Ale ja mam w tym momencie wojnę z Czechami. Przecież nie mogę prowadzić z jednym krajem dwóch wojen naraz. Bardzo chciałbym, żeby ten event zaszedł, bo jestem bardzo ciekawy, co by się wydarzyło. Francuska armia wreszcie nam wygra, cokolwiek, coś nam zrobi francuska armia, serio. Francja najlepsze, co może zrobić na tym podejściu, to po prostu zostać, być zjedzonym przeze mnie. Naprawdę. Ja nie pojmuję, co się dzieje w tym kraju. On jest tak beznadziejny teraz, że to masakra. Udało. Czyli chyba elektora nie można e, mianować podczas wojny, ewentualnie może do tego trzeba było Imperial Authority. Totalnie nie pamiętam tej mechaniki. Udało nam się, możemy rozwiązać H R E. Zanim stwierdzicie, ej Lookas, ty debilu, właśnie cały prestiż wyjebałeś w błoto. Ja naprawdę nie mam na co prestiżu wydawać, ludzie. Ja mam po prostu, mo moje kraje są szczęśliwe, <laughs> lubią być pod moim butem, nikt nie chce się buntować. E, mam też bardzo dobrego następcę, na co tutaj wydawać te punkty? Nie wiem, powiedzcie mi, bo ja nie widzę tego, na co bym mógł wydać te punkty, więc robimy to, co robimy, czyli rozwiązujemy e, H R E. Dziękuję, e, było H R E, nie ma H R E, tyle w temacie. No i teraz możemy kończyć po kolei naszą wojnę. Przy okazji tak, to tak w sumie, tak w sumie to my możemy nawet trochę punktów dyplomatycznych tutaj powydawać, bo nie ukrywajmy, że ja mam w dupie już tutaj tą agresywną ekspansję, która się tu wydarzy. Ja mogę na przykład oddać wszystkie te moje prowincje. E, tak mogę? Jeszcze się upewnimy, że mogę to zrobić, bo zaraz się okaże, że nie będę mógł tego zrobić. E, szukam tutaj mojej Skandynawii. Zresztą zaraz porobię tutaj te pizdile i zobaczycie, co, co tutaj wyjdzie dziwne. Jakie starcie tutaj pod koniec wojny. Wojska sawojsko-austriackie biją się z Czechami w górach, więc plusy dla nas są, minusy dla nich. E, porównywalne. A nie, tutaj Rosy, Rosjanie byli. Rosjanie przyszli ich niszczą. No my niszczymy, ja pisuję. E, powiem wam szczerze, że nawracam też trochę tych księstw H R E na prawosławie. Czemuż by nie? Tak for fun. No i tak w sumie mogę zjeść Czechy na raz. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. No, no to jemy Czechy na raz. Amciu, am. Smacznego, dziękuję wam. Czechy są nasze. Eee, słuchaj, w Brandenburgii mamy na jeszcze jednym plusiku, żeby mi nie zerwali Royal Marriage, żeby tu weszła już moja dynastia, bo niestety chyba minął ten czas, kiedy mogliśmy dostać, e, przepraszam, tutaj to za darmo. Teraz już tylko gry wejdzie na tron, więc ewentualnie będziemy mogli toczyć wojnę o ten kraj. Chociaż mówię, no tu nie jestem pewien, czy to jest, ma sens, bo no, no, to jest również kraj, który był tak samo duży jak Czechy. Widzicie, Brandenburgia jest po prostu na jedną wojnę. Tylko śmieszne by było to, że mógłbym Prusy tutaj sobie stworzyć, takiego raka wewnątrz siebie. A tak to po prostu nie wiem, jak do tego podejść. Piszcie w komentarzach, jestem ciekaw waszego zdania.
To by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Teraz biorę się za montowanie odcinka. E, dzięki wszystkim za bardzo pozytywne komentarze. Bardzo dziękuję wszystkim za lajki. Jeszcze na koniec przejrzyjmy tutaj moje statystyki. osiem i pół tysiąca developmentu. Serio, Hiszpanię musimy zacząć już zjadać, więc możliwe, że w kolejnych odcinkach będą jednak wojny w Europie, nie w Indiach. I tutaj będziemy to zjadali, dopóki em, po prostu nie przejmiemy całej Europy dla nas. Nasze force limity, nasze przychody, jak widzicie, wyjebiście duże. Dziękuję, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!